Zapewne każdy z nas zna Kubusia Puchatka, uroczą bajkę Disneya, na którą niejeden z nas się wychował. Urocze postacie ze Stumilowego Lasu przeżywają różne ciekawe przygody. Ale czy zastanawialiście się kiedyś, dlaczego niektóre postacie nie mają imion? Zwróciliście na to uwagę? Otóż tak jak mamy postacie z imionami takie jak Kubuś Puchatek, Lumpek czy Krzyś, tak inne określane są jako Tygrysek, Królik, Prosiaczek, Kangurzyca czy Sowa. Ciekawi Was dlaczego? Dzisiaj przedstawię Wam teorię, która może wyjaśnić, dlaczego tak się stało. A zatem nie przedłużając, zapraszam do oglądania. Niektóre postacie z Kubusia Puchatka zamiast otrzymać normalne imiona, otrzymały nazwy gatunków albo zdrobnienia tych gatunków. Dlaczego? Zanim przedstawię Wam kilka teorii, musicie wiedzieć, że postacie ze Stumilowego Lasu zostały oparte na zabawkach syna autora Christophera Robina Milna. Jednak czy dziecko będące najbardziej kreatywną istotą na świecie byłoby zdolne do nazwania zabawek w tak prosty sposób? Otóż jeśli chodzi o imię Kłapouchy, Kubuś Puchatek czy Lumpek, jeszcze można się spodziewać, natomiast nazwanie zabawki Tygrysek czy Królik jest znacznie mniej prawdopodobne, a tym mniej, że matka nazwałaby w ten sposób własne dziecko. Teoria, którą spróbuję z Wami omówić, skupia się na fikcyjnym świecie bohaterów. Zatem skupmy się na tym ostatnim pytaniu. Dlaczego matka nazwałaby w ten sposób własne dziecko? Teoria tłumaczy, iż to, co traktujemy jako imiona postaci, jest w rzeczywistości pseudonimami lub zdrobnieniami, a prawdziwe imiona postaci są nieznane. Teoria ta naradza pytanie dlaczego? Dlaczego postacie cały czas posługują się nieprawdziwymi imionami, a przynajmniej większość z nich? Gdyby tyczyło się to jednej postaci, mogłoby to oznaczać ucieczkę przed przeszłością i własną tożsamością. Ale czy może to też tyczyć grupy osób? Albo jeszcze lepiej, wszystkich osób, które występują w Stumilowym Lesie. Czy zatem postacie o nietypowych imionach uciekły do Stumilowego Lasu w ucieczce przed przeszłością, a teraz się przed nią ukrywają? Mogłoby na to wskazywać teorie, jakie te postacie się snują na podstawie, na temat tego, co się znajduje poza Stumilowym Lasem, jak w przypadku hefalumpów czy skałozaurów. Zazwyczaj te teorie stają się odmienne niż w ich wyobraźni, ale są momenty, kiedy nawet tygrysek czy kłapouchy zaczynają się bać.
Skąd jednak uciekli? Z psychiatryka, poprawczaka, a może z czegoś jeszcze gorszego? Jedna z teorii o uniwersum Kubusia Puchatka wskazuje dokładnie, jakie zaburzenie ma każda z tych postaci, bo żadna z nich nie jest zdrowa psychicznie. Możliwym jest zatem, że faktycznie uciekli ze szpitala psychiatrycznego i ukryli się w lesie, by nikt ich nie znalazł, a z powodu silnych zaburzeń utracili częściowo pamięć. Jednak lęk przed tym, co się stało poza lasem, nadal u nich pozostał, także boją się z niego wyjść. Druga wersja tej teorii tłumaczy, iż postacie nadały sobie nowe imiona po utracie pamięci, gdyż żaden, żaden z nich nie pamiętał swojego. Teorie te uważają, iż nawet Kubuś Puchatek nie jest prawdziwym imieniem tej postaci. A co wy sądzicie o, tych, o tej teorii? Dajcie znać w komentarzu, a tymczasem żegnam się nisko i zapraszam do obejrzenia innych filmów na kanale Pepa.